Kuchni nie ma.
Dzień dobry kochani, w kolejnym odcinku Kręcimy Nieruchomości. Dzisiaj pokażemy Wam wnętrze, które spokojnie możemy nazywać domem z uwagi na jego wielkość i zastosowane rozwiązania.
A jesteśmy teraz na Żoliborzu, ulica Bitwy pod Rokitną 1. Za chwilę pokażemy Wam apartament w Multico Residence. Zapraszamy do środka. Apartamentowiec już od holu głównego, niezwykle reprezentacyjnego, zachwyca, prowadząc do punktu recepcji i ochrony całodobowej budynku.
Do dyspozycji mieszkańców jest kompleks rekreacyjny spa, basen z ozonowaną wodą, siłownia, fitness i sauna.
280 m2 z trzema tarasami. Wykończony najwyższej jakości materiałami z dbałością o detale, zaprojektowany przez architekta, w pełni urządzony i wyposażony, łączy najwyższy standard wykończenia z przemyślaną funkcjonalnością. Wygodny i gotowy do wprowadzenia to słowa, które mogą dodatkowo podkreślić jego cechy. Jesteśmy w lokalu. Zwróciłaś uwagę na te piękne, duże drzwi?
Tak, ale ja też od razu zwróciłam na te gabaryty przedpokoju.
No tutaj jest przestrzeń, tu jest miejsce.
Imponujące.
Zobacz, drzwi są nawet dwuskrzydłowe, więc możemy je otworzyć. Wiesz, jak zobacz, w przypadku...
Jak przywożą nam duży stół.
Dokładnie. Przywożą nam duży stół. Czasami jest, wiecie, taki problem z tym, że kanapa, weź to przez normalne takie drzwi włóż, a tutaj nie ma problemu.
I tak wiecie, się kombinuje.
Drzwi są duże, szerokie, tak samo jak i ten przedpokój.
To witamy Was już oficjalnie w apartamencie, który za chwilę Wam pokażemy w całości.
Witamy.
Jesteśmy teraz w holu, który wita nas dwoma tapicerowanymi fotelami, piękną konsolą, cudownym lustrem, które powiększa całą tą przestrzeń.
Fotelami, tak. Dokładnie.
Tutaj mieliśmy wspomnieć o tym, że cały w ogóle projekt tego apartamentu powstał już 10 lat temu.
A tak, dokładnie. 10 lat temu. Jak będziecie oglądali teraz razem z nami ten apartament, to zwróćcie uwagę na to, że był on, po pierwsze to był robiony przez 2 lata, bo tyle trwał remont tego apartamentu.
Czyli jak budowa domu, słuchajcie.
O, dokładnie jak budowa domu, a po drugie był on robiony 10 lat temu, a jego projekt, jego wykończenie i zastosowane tutaj rozwiązania pasują jak ulał do projektów, które architekci robią praktycznie od roku, które są stosowane w nowych nieruchomościach.
Zdecydowanie jest to ponadczasowy projekt i myślę, że bardzo uniwersalny. Wystarczy tutaj zmieniać dodatki i to mieszkanie można przerobić na zupełnie coś innego, a jednak jakość tych materiałów, samo wykończenie, chapeau bas.
Baza, prawda? Dokładnie. Ta baza jest ponadczasowa i jak zauważycie, praktycznie nie nosi śladów zużycia.
To chodźcie dalej.
To z korytarza zapraszamy Was na lewo, chociaż dla mnie to było przez chwilę prawo, ale tak,
No i tutaj wchodzimy w taką przestrzeń, która jest, optycznie ona jest pooddzielana
szafami.
tymi szafami, a no w zamyśle było też to, żeby to wszystko było ze sobą połączone, żeby przejścia były szerokie, żeby nie było drzwi pomiędzy kuchnią, jadalnią i salonem, tylko żeby to wszystko, mimo iż jest od siebie optycznie pooddzielane, to żeby wszystko stanowiło jedną całość.
Dzięki temu mamy bardzo jasno i wyraźnie wydzielone funkcje pomieszczeń. Tutaj wiadomo, że jest jadalnia przed nami. Za nią mamy wyspę kuchni i tam zaczyna się kuchnia, która jest fantastycznie ukryta.
Tutaj mamy szafy, te drewniane elementy, które są, te dwie drewniane ściany, które macie tutaj, które są w jadalni, to są szafy. Zobaczcie, takie sprytne klamki. Ciągniemy do siebie.
O, ja nie wiem, czy...
O! Już się udało, Magda jeszcze walczy. No i mamy telewizor. To cecha charakterystyczna właśnie tej części tego apartamentu. Tutaj wszystko jest poukrywane. Jeżeli chcemy wszystko zamknąć, to bierzemy po prostu tą szafę i ją zamykamy. Nie ma telewizora, tylko jest piękny, ozdobny, drewniany element, drewniane wykończenie ściany, które razem z tym żyrandolem i z tym świecznikiem, który jest tutaj, genialne.
Element. Prosto z jadalni przechodzimy do kuchni, która tak naprawdę, słuchajcie, jest jakby częścią jadalni. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj wszystko jest pozakrywane, nawet zlew jest zakryty.
Tak. Wszystko jest ukryte. Nic nie jest wybebeszone, tak jak zazwyczaj w kuchniach.
Wszystko jest ukryte.
Tutaj jest estetycznie, czyściutko, wszystko tak jakby dopiero zostało to zamontowane. Widzimy tylko płytę indukcyjną, tutaj akurat Gaggenau, nad nami okap, okap sterowany pilotem, duży blat roboczy, na którym będziemy przygotowywać posiłki, dużo szuflad i to tajemnicze miejsce, które tam jest ukryte.
Tak. No i właśnie tutaj mamy ukryty zlew i to według mnie jest genialne rozwiązanie. Tak to powinno wyglądać w każdym domu.
Pokazaliśmy blat, tak?
Tak.
Pokazaliśmy tą wyspę, a gdzie jest reszta kuchni?
Pytanie, czy w ogóle w tej kuchni da się coś ugotować?
Dajcie nam chwilę. I voilà!
Tada!
Mamy kuchnię. Ekspres do kawy robi naprawdę świetną kawę, gwarantuję Wam.
Dodatkowy blat, toster, oczywiście szuflady, piekarnik, czyli obiad już będzie.
Piekarnik.
I co dalej?
Kuchnia jest i teraz kuchni nie ma. I to samo mamy z drugiej strony. Zobaczcie, jak to wygląda.
Z kuchni mamy wyjście na 40-metrowy ogród zimowy, łamane przez taras, ale my zabieramy Was do salonu.
Słuchajcie, warto jeszcze zwrócić uwagę na fakt, że cały apartament może być sterowany zdalnie przez iPada przyciskiem.
Dokładnie. Słuchajcie, salon przestronny, duży, z ogromną ścianą okien, przez które wpada nam bardzo dużo światła. To są dwie duże tafle okien, które możemy przesuwać w lewo, w prawo i jeszcze optycznie powiększyć nam ten salon o kilkudziesięciometrowy taras.
A ja właśnie zrobiłam Wam relację na Instagram i tam koniecznie również zaglądajcie na nasz Instagram Kręcimy Nieruchomości, bo tam dużo więcej zdjęć i w ogóle więcej relacji z takich wnętrz, jak to na przykład.
Zdecydowanie tak. I koniecznie obserwujcie Instagram Kręcimy Nieruchomości.
Tutaj za tą taflą szkła mamy gabinet. Fantastyczne rozwiązanie, bo zobaczcie, on mimo tego, że jest ukryty, to tutaj z zewnątrz światło dzienne również wpada do tego miejsca.
A cały ten gabinet, jak widzicie, jest za takim przyciemnianym szkłem, więc mamy kontakt z naszymi gośćmi, którzy są w salonie, a mimo wszystko możemy się zamknąć i mieć całkowicie prywatny gabinet. Zapraszamy do części prywatnej.
Idąc tym wąskim korytarzem, pierwsze drzwi to sypialnia z ogromną garderobą. Po prawej stronie mamy łazienkę z prysznicem i wanną, a za mną idziemy do głównej sypialni.
Główna sypialnia, master bedroom, jak kto woli. Tutaj bardzo duże pomieszczenie. Na podłodze mamy olejowane deski, bielone. Balkon 8-metrowy, tutaj najmniejszy, ale wcale nie taki mały. A tam z tyłu od razu łazienka i garderoba.
To ja zapraszam Was, moi kochani, do łazienki. Przed chwilą zostałam wyszkolona, jak to należy zrobić, także wiem, że idziemy tyłem. Jak się przewrócę, to będzie wina operatora naszego. Zobaczcie, jesteśmy w łazience. Z prysznicem jest łazienka. Wszystko pięknie jest przygotowane, wysokie drzwi, ale co jest tu najważniejsze? Od razu z tej łazienki prosto wchodzimy do garderoby. A tutaj to już prawdziwa magia się dzieje. Zobaczcie, ile tu jest wieszaków, ile tu jest miejsca na nasze sukienki, na nasze bluzki, na nasze spodnie, na torebki. Ale to jeszcze, słuchajcie, nie wszystko.
Co robimy rano? Siadamy sobie na takim pięknym krześle i tutaj robimy makijaż, poprawiamy włosy, zakładamy sobie nasze świecidełka i tutaj takie wyszykowane, jesteśmy gotowe podbijać świat. Ale słuchajcie, to co jest jeszcze cudownego w tej garderobie, uważam, że to już jest w ogóle magia i geniusz nieprzeciętny, że prosto z tej garderoby wychodzimy i jesteśmy w holu. Czyli w tak prosty sposób możemy wydostać się z apartamentu.
Powierzchnia apartamentu to 280 m2. Mamy tutaj 3 sypialnie, 5 pokoi. W apartamencie zastosowano nowoczesny system chłodzenia. Zrezygnowano tutaj ze standardowej klimatyzacji, zainstalowano rekuperator, który wymienia powietrze w całym apartamencie, a dodatkowo schładza go wodą lodową zamiast freonu. Rzadko się zdarza, żebyśmy mieszkając w środku miasta mieli taki widok, że czujemy się praktycznie tak, jakbyśmy mieszkali w środku parku albo w środku jakiegoś lasu.
No właśnie, tym bardziej, że sam metraż tego apartamentu wskazuje na to, że to nie jest po prostu apartament, tylko to może być, bo 280 metrów to zdecydowanie wygodny również dom.
Zgadza się i to nie będzie mały dom, prawda? Tylko to będzie naprawdę duży dom, w którym spokojnie zmieści się duża rodzina. Słuchajcie, w tym miejscu chcielibyśmy już zakończyć. Bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami. Dajcie łapkę w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał. Czekamy na Wasze komentarze i ci, którzy jeszcze nie zasubskrybowali kanału, subskrybujcie kanał, bo na Kręcimy Nieruchomości obejrzycie tylko takie właśnie wyjątkowe apartamenty.
A jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o samym apartamencie, czy lokalizacji, czy cenie, to link jest w opisie pod wideo, a do prezentacji zapraszamy do tego przystojnego pana.
Link w opisie. Dokładnie.
Osobiście oprowadza.
A ja. Bardzo Wam dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.
Do zobaczenia.